Uuu. Ale czuję kawkę. I chcesz tu iść?
Pierwszy dzień w Squamish. Musimy ściągnąć ten plastik, nie? Trzymać bear spray w miejscu, który będzie bardzo łatwo dostępny, czyli najlepiej przypięty na szelce bądź tutaj, gdzie jest woda. Ściągamy, jeżeli musisz już go użyć, nie? Ściągasz tą plastikową zawleczkę do tyłu, ona zejdzie tutaj tak na dół, nie? Sobie i naciskasz na wyprostowanej ręce.
Czy tak, no.
Gaz strzela od 5 do 8 metrów, więc dosyć duży odrzut ma. Strzela bardziej jako jeden taki, nie jako chmura dymu, tylko jako jeden taki, tak, taka woda, ale mówię, jak wieje, to się i tak rozpyli, więc celować w pysk, nie?
Tylko woda. Mhm.
Tym gazem. Celować jak na 10 metrów zbliży się do ciebie niedźwiedź, możesz już tego używać.
Użyć.
No chyba że wiesz, nie będziesz szedł w tą stronę dalej, to możesz się powoli wycofać. Możemy to tutaj zwrócić, oni to dają do Mountain Rescue.
Ale...
Za darmo to oddają.
Aha.
Także jakieś pytania?
Nie. Wszystko jasne.
Wszystko jasne?
Mhm.
Macie? Nie możemy tego nosić ze sobą po mieście, także musiałem wypisać tego dokumentu, bo jest to uznawane jako broń.
No, dobra.
Dobra.
I teraz trzeba to schować gdzieś?
Teraz schowamy sobie do torby, żeby w samochodzie nie leżało też, żeby się nie nagrzewało, dobra?
Jo.
Nie sprawdzałem. Nie sprawdzałem, ale...
Patrz, tak ładnie.
Sky Gondola, będziemy wjeżdżać sobie teraz na górę, w Squamish. No i wsiadamy.
No chodź tu pójdziemy. Och, tak to można żyć, panie kierowniku.
Marcin, chodź zobacz, czy są jakieś... Nie wiem, co to jest.
Dziwne zwierzaczki.
Dwie dziwne zwierzaki. W ogóle to jest jak robak, ale to we wodzie pływa.
Idzie, idzie.
Aha.
Co to jest?
To wygląda jak mucha, ale jest to we wodzie.
No.
Czyli kończymy tu. Czas chwilę odpocząć, zregenerować baterię.
Ten kolor tej wody jest, kurczę, krystaliczna.